Witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Magdalena Achtelik i jestem menadżerem klubu Oriflame. Dziś wprowadzę Cię do świata katalogu numer 9. Zacznę od nowej wody Imagination. Piękny flakon, ładnie się prezentuje. Woda jest delikatna, świeża. Nuty zapachowe to owocowe, słodkie. Więc jeśli lubisz takie zapachy, to ta woda jest jak najbardziej dla Ciebie. Jest idealna na lato. Także polecam Ci. Kolejny zapach to zapach mocniejszy, wyrazisty. Ja go osobiście stosuję na wieczorne wyjścia. Jest to woda perfumowana Demi Moore. Zdecydowanie mocny zapach. Więc jeśli ktoś lubi mocne zapachy, to ta woda jest właśnie dla niego. Do tej wody, jeśli zakupisz tą wodę, dostaniesz gratis krem z tej samej serii. Kolejny produkt, który Ci polecam, to żel złuszczający do mycia twarzy ze serii Love Nature z wyciągiem ze winogron. Rewelacyjnie złuszcza, jest delikatny. Ja go nakładam, masując sobie od szyi aż do góry. Oczyszcza idealnie skórę, także polecam Ci i pięknie pachnie. Dodatkowo z tej serii polecam Ci również krem pod oczy. Pięknie pielęgnuje okolice oka. Jest nawilżona, miękka i co najważniejsze, jest to mały produkt, ale bardzo wydajny. Wystarczy go tylko odrobinę nałożyć. Te produkty są dla każdego ze problemami, po prostu jeśli masz zmęczoną skórę, zestresowaną, czy też przebywasz w otoczeniu, gdzie jest po prostu klimatyzacja, to polecam Ci właśnie te produkty. Kolejny produkt też ze serii Love Nature jest to mleczko. Rewelacyjne mleczko, ma konsystencję bardzo gęstą. Polecam go szczególnie dla wrażliwej skóry, dla alergików. Zapach jest bezzapachowy. Także rewelacyjny będzie właśnie dla alergików. Jest gęsty. Jest gęsty i po prostu świetnie oczyszcza.
co też jest ważne. Także jeśli jest gęsty, to też będzie nam po prostu na dłużej wystarczał. Także polecam zwrócić na niego uwagę. I z tej samej serii jest krem. Rewelacyjny krem. Szybko się wchłania. Jest bardzo wydajny, idealnie nawilża. Dla mnie po prostu rewelacja. Rewelacyjny również będzie dla osób, które mają skórę wrażliwą i dla alergików. Zapach jest bezzapachowy, także polecam Ci go. I co najważniejsze, jest z rumianka, więc rumianek koi, nawilża. Kolejny produkt to rewelacyjny tusz podgrubiający rzęsy. Za jedyne 8,90. Świetnie pogrubia rzęsy, nie robi grudek, nie rozmazuje się i jest w rewelacyjnej cenie. Bo za jedyne 8,90. Jak dla mnie bomba, świetna cena, także polecam Ci. Jest on ze serii Very Me. Także warto na niego zwrócić uwagę w katalogu. Kolejna rzecz, która mnie zachwyciła, jest to nowość w tym katalogu. Jest to pomadka we płynie Giordani Gold, która daje efekt polakierowanych ust. Rewelacyjna konsystencja, nakłada się płynnie, nie robi żadnych grudek, nie osadza się w kącikach. Posiada olejek arganowy, który świetnie nawilża usta. No i co najważniejsze, bardzo długo się utrzymuje. Dla mnie rewelacja, bo ciężko, powiem Wam, że ciężko zmyć tą pomadkę, co tak długo się utrzymuje. Ja ostatnio korzystałam z tych pomadek, jak robiłam makijaż ślubny. Po prostu osoby, które im robiłam makijaż, były po prostu zadowolone, zachwycone. Ja mam odcień, już Wam mówię, to jest 3957. Także to jest taka fuksja, taki jakby różowy, coś ala czerwony. Bardzo fajny kolor. Ja jestem wręcz zachwycona i bardzo Ci polecam zakupić tą pomadkę, bo jestem pewna, że będziesz zadowolona z tego produktu.
Kolejny produkt, na który uważam warto zwrócić w tym katalogu uwagę, ponieważ jest on już ostatni raz w tym katalogu. Jest to zmywacz do paznokci, który ja uwielbiam i tylko z nim zmywam paznokcie. Jest rewelacyjny, ponieważ jest idealny do mocnych lakierów. Rewelacyjnie zmywa i co najważniejsze, jest bezacetonowy, nie wysusza paznokci, świetnie je nawilża. Zapach jest migdałowy. Ja po prostu jak zmywam, to naciskam po prostu wacikiem na paznokć i od razu pięknie, ładnie schodzi. Także polecam Ci. Ja się zaopatrzyłam, bo jak zobaczyłam, że już jest ostatni raz w katalogu, to zrobiłam sobie zapasy na niego. Także polecam Ci. Kolejny produkt, który ja również uwielbiam i teraz jest w rewelacyjnej cenie, bo tylko 9,90, to są cienie do oczu. Rewelacyjne cienie, mogą służyć jako baza. Nie ścierają się, długo się utrzymują. Piękne kolorki, także każdy wybierze coś na pewno dla siebie. Ja wybrałam dla siebie takie jaśniejsze odcienie tym razem. Także warto na nie zwrócić uwagę. Co jeszcze Ci polecam, to tusz do kresek, który jest rewelacyjny. Pięknie robi kreski, podkreśla nasz makijaż. Są 3 odcienie do wyboru, także warto zwrócić na niego uwagę. Polecam Ci też zestaw do pielęgnacji ciała, który zawiera 3 produkty w cenie 16,90. Także uważam, że to rewelacyjna cena za 3 produkty. W zestawie znajdziesz krem do rąk, który świetnie nawilża, idealny dla suchych dłoni. Polecam Ci go. Płyn do kąpieli, gęsta konsystencja, na bardzo długo wystarcza. I mydełko. Ten zestaw jest z wanilią i granatem. Zapach obłędny, rewelacyjny.
Polecam Ci też przejrzeć inne oferty z katalogu numer 9, ponieważ katalog zawiera dużo promocji, dużo rewelacyjnych ofert, na które warto zwrócić uwagę. Jeśli natomiast nie posiadasz wersji papierowej katalogu, odezwij się do mnie, skontaktuj się ze mną. Dane znajdziesz poniżej. Na dziś to by już było tyle. Zapraszam Was na katalog 10. Pozdrawiam.